Witajcie w ten przepiękny poniedziałkowy poranek. Jestem pod wrażeniem, jakie piękne słoneczko mamy. Jak widzicie, niebo jest czyściutkie, zero chmur. No, zupełnie inaczej. Ech. Testuję sobie właśnie BookBeat. Nie jest to żadne lokowanie sponsorowane. Po prostu zobaczyłam storkę dzisiaj u Wioli, pierogi z kimchi. I ona tam miała współpracę z nimi i taką ofertę właśnie na wydłużenie tego okresu próbnego. No a mnie czytanie w tym miesiącu idzie trochę słabiej. No bo jakoś tak wczoraj na przykład w ogóle nie czytałam, no bo miałam urodziny i cały wieczór spędziliśmy, no po prostu razem oglądaliśmy <laughs> sobie e, Rolnik szuka żony i nadrabialiśmy Azja Express. Ale ogólnie jakoś tak mam wrażenie, że słabiej mi idzie czytanie w tym miesiącu. I stwierdziłam, że może sobie pomogę audiobookami. Na chwilę obecną mam za dużo różnych platform streamingowych wykupionych i stwierdziłam, że chcę spróbować czego inne, czegoś innego. No i sobie słucham właśnie e, audiobooka Czwarte skrzydło, Fourth Wing na BookBeacie właśnie. Tak więc zobaczymy, czy mi się spodoba, czy mi się nie spodoba i ile książek uda mi się wysłuchać, bo z tego co patrzyłam, to tam troszeczkę inaczej to działa, że tam jest jakiś limit godzin miesięczny, co jest dziwne. No ale więc idziemy do domu, zjemy z córką drugie śniadanie i ona pójdzie na drzemkę, a ja może sobie coś porobię. Jeszcze szybka poniedziałkowa stylóweczka. Wracam do moich klasycznych stylówek <laughs> jesiennych. Na odprowadzanie syna do przedszkola. Tam kiciuś siedzi na, na, u nas na płocie, jak widzicie. O, już nie siedzi. Tak więc mam bluzę z H and M-u. Bezrękawnik jest z Dansa, mój ukochany. Spodnie mam z Sheina, jakieś mega stare. No i dzisiaj znowu wyciągnęłam moje wrzosowe, liliowe New Balance, które kupiłam w Polsce, jak byliśmy w styczniu, jak jeszcze byłam w ciąży z naszą córką. To są pięćsetki. I one były kupione chyba w C C C. Dobra, lecę na drugie śniadanie. Miłego dnia. Mój milion bryloczków przy kluczach, które pozwala mi odnaleźć ten jeden klucz, bo mam jeden klucz do domu i w kieszeni czasami po prostu miałam problem, więc sobie zamówiłam milion różnych bryloczków z Temu, ale są całkiem słodkie. Siadłam sobie na chwilę, bo znowu mam to samo co w czwartek, czyli nie mogę się obrobić. Cały czas coś się dzieje. Przypominam, że nie ma ciebie w kadrze. Tak?
Nie.
Nie. Buziaczka, buziaczka, buziaczka możesz dać. Dziękuję. I sio.
A ty możesz mi nie kraść iPada? Rozbójniku jeden mały. Słucham, co to za dramaty? To, o, ludzik. Co to za ludzik? <laughs> Dobrze, przynieś drugiego. Naprawdę powiem wam, że yy, no nie mogę się obrobić dzisiaj. Ja wiem, że to nie jest yy, jakiś straszny problem. Muszę iść teraz, bo już jedno pranie mi się zrobiło. Teraz zaraz będę wieszała drugie. Przez to, że mam tyle do roboty, to też niedużo siedzę i sprawdzam, co się tam dzieje, ponieważ to wszystko mnie tak przeraża i y, tak mnie stresuje i dołuje, y, bo już tam jakby nieważne, jakby nasza, nasza podróż do Polski jest tutaj najmniejszym problemem, ale jak sobie pomyślę, że my byśmy mogli być w takiej sytuacji, jest mi tak przykro, jest mi tak szkoda tych wszystkich ludzi, bo ja już to mówiłam na Instagramie, ja sobie ym, jakby miałam taką cichą nadzieję, że naprawdę dziewięćdziesiąty siódmy się nie powtórzy. A tymczasem znowu jest jakiś dramat i mi się przypomina nasze pierwsze mieszkanie w Częstochowie, jak w dużym pokoju właśnie stał, to wiecie, taki telewizor jeszcze kineskopowy i jak widziałam w, w tym, w tym telewizorze tą wodę wszędzie płynącą. Teraz dokładnie to samo mam w swoim telefonie. No mówię, bardzo mi jest szkoda, bardzo mi jest przykro. Jeżeli możecie, to pomagajcie w jakikolwiek sposób możecie, bo to jest naprawdę tragedia wielu ludzi i to są ludzie, których to dotyka nie pierwszy raz. I to jest w tym wszystkim najgorsze. Najgorsze. Witajcie we wtorek. Właśnie odprowadziłam starszaka i teraz idziemy z córką na pocztę, bo któregoś dnia nasz syn zobaczył filmik z dziewczynką grającą na skrzypcach i stwierdził, że on też chce grać na skrzypcach. No więc Błażej wpadł na pomysł, że znajdzie mu skrzypce takie, wiecie, na tych chińskich stronach chyba na Temu. No i zamówił mu te skrzypce. One wczoraj przyszły, ale są tak dramatyczne, że stwierdziliśmy, że bez sensu i że nawet tych dwudziestu euro nie są warte, więc y, muszę po prostu je odesłać. Wydrukowaliśmy, wiecie, zwroty są darmowe. Wydrukowaliśmy po prostu etykietę. Wydrukowaliśmy etykietę z, ze strony Temu, nakleiliśmy i teraz idę na pocztę ją zanieść, ale znając życie będę musiała pewnie poczekać, bo teoretycznie poczta otwiera się o dziewiątej, ale różnie to bywa. Powiem wam tak, tutaj nie ma stałych godzin otwarcia. Zwykle jest cyrk na kółkach i trzeba dobrze trafić.
Powiem wam, że bardzo się dzisiaj nie mogę pozbierać myśli i zorganizować. Generalnie już jest godzina prawie czwarta. Ja sobie przygotowałam już dzisiaj zawczasu śniadaniówkę dla naszego syna na jutro. Też mam przygotowaną całą resztę... Ktoś tutaj chodzi. Mam też <laughs> przygotowaną całą resztę jedzenia i też zrobiłam pranie i jakoś tak mi się ten dzień rozmył i też prawda jest taka, że cały czas się zastanawiam, czy my w ogóle do tej Polski polecimy, dlatego że skoro w chwilę obecną wiadomości są takie, że ta najgorsza fala właśnie idzie na Wrocław i najgorzej ma być w piątek, a my mamy lądować o czternastej w sobotę, no to nie wiem. Będziemy obserwować sytuację, czy w ogóle można <laughs> lecieć, czy jest sens. No jest to ważny wyjazd dla Błażeja i nie chciałabym, żebyśmy to ominęli. Ja bardzo chcę lecieć, natomiast no nie wiem, po prostu mam straszny mętlik w głowie w związku z tą całą sytuacją. I tyle o. Kontynuując temat nieudanego próby kupienia, nieudanej próby kupienia prezentu dla naszego syna na urodziny, no to tutaj wczoraj udało mi się znaleźć, jak widzicie, śpiewającą lalkę Miss Rachel na Amazonie. Jestem ciekawa, czy ona w ogóle przyjdzie, powiem wam szczerze, bo ona jest wszędzie wykupiona i jest to dziwne, że ja ją tu znalazłam i to jeszcze w naprawdę nie najgorszych pieniądzach, bo całość kosztowała z wysyłką około dwudziestu sześciu euro, gdzie na irlandzkiej stronie Smyka ona ponad trzydzieści kosztuje, tak więc zobaczymy. No ja wiem, że może on jest już trochę za duży na taką zabawkę, ale on kocha Miss Rachel, no ja nic na to nie poradzę. Myślę, że będzie się bardzo cieszył, a potem po prostu Miss Rachel zostanie przekazana naszej córce. Pomimo tego, że jeszcze nie do końca wiemy, jak będzie i co to będzie, no to już zaczęliśmy pakowanko. Hmm, Błażej będzie donosił. Uwaga, donosiciel przyszedł.
Donosiciel przyszedł. Fajnie, dzięki, po prostu nie ma to jak wsparcie ze strony żony.
O, ja cię dzisiaj bardzo wsparłam, nie możesz narzekać.
Nie, nie mogę narzekać.
No, właśnie, widzicie? No tak więc tutaj już jest troszeczkę ogarnianie tematu, bo no nie zostało nam zbyt dużo czasu i tyle, co nam zostało, to właśnie te wieczory. Ale zaraz idziemy oglądać ślub od pierwszego wejrzenia.
Co robisz?
Ja, ja.
Poczekaj, no musisz przytrzymać drzwi. Poczekaj, pomogę ci.
Idziemy.
Trzymaj wózek. Myszka? Jaka my... O Jesus. Tutaj leży zdechła mysz, którą nam koty przyniosły, także cudownie.
Koty przyniosły myszkę.
Mhm.
To jest...
Idziemy, idziemy do przedszkola, co?
Dzisiaj myszka śpi.
No niech tak zostanie, że ona śpi. Starszak odprowadzony i cały czas mam kminę na temat tego, co powinniśmy zrobić z tym naszym wylotem, bo no wiadomości nie są na ten moment <laughs> jednoznaczne. Ta najgorsza fala teoretycznie ma być w piątek yy, zakończona. My lądujemy w sobotę w południe, znaczy po czternastej, tak jak wam mówiłam, no więc nie wiem, po prostu nie wiem. Cały czas z Błażejem kminimy. Jeszcze chcę pogadać z moimi rodzicami, jak oni tam na miejscu, czy oni mieszkają we Wrocławiu, ale wiecie, może mają jakiś inny punkt widzenia i wiedzą coś więcej. Nie mam bladego pojęcia po prostu, bo mieliśmy jedno takie przeżycie, które nie było zbyt fajne w dwa tysiące dwudziestym. I nie mówię tutaj o chorobie Błażeja, bo też nie chcę na razie się zagłębiać w szczegóły. Nie chcielibyśmy po prostu tego <laughs> powtórzyć. I kminimy, co tu zrobić w tej sytuacji. Siedzę sobie w biurze, powiem wam, że miałam emocjonalnie bardzo trudny poranek. Chyba się przeładowałam tymi wszystkimi wiadomościami powodziowymi, no bo wiadomo, jakby śledzę, śledziłam to na bieżąco, ze względu na to, że no, mamy lecieć za... Czekajcie, dzisiaj jest co? Dzisiaj jest środa, czwartek, piątek, sobota, trzy dni. Dotarło do mnie i też Błażej mi to napisał, jak mu powiedziałam, że po prostu cały poranek ryczałam, że muszę po prostu się troszeczkę odciąć od tego tematu, bo inaczej no zajadę się po prostu <laughs> emocjonalnie. No i w związku z tym właśnie odcinam się, włączyłam sobie audiobooka tego, którego zaczęłam słuchać na początku tygodnia, czyli Czwarte Skrzydło. Jestem w jednej trzeciej. Bardzo długa jest ta książka. dwadzieścia jeden godzin słuchania. No, powiem wam, że masakra długa jest. Jakbym miała czytać, to pewnie też bym ją z miesiąc czytała. Tak więc jestem w jednej trzeciej i powiem wam szczerze, że mam wrażenie, że to jest takie trochę połączenie y, <laughs> mojej ukochanej kreskówki, jak wytresować smoka z Grą o Tron. <laughs> To takie może, może głupie, ale mnie się tak skojarzyło. Jakby słucha się tego bardzo przyjemnie. Widzę, że temat smoków i jeżdżenia na smokach jest bardzo teraz chodliwy.
Przez właśnie Grę o Tron. Odmurzam się, wycinam sobie tutaj naklejki i e, robię w dzienniku wpis o moich trzydziestych dziewiątych urodzinach i próbuję się po prostu odstresować. Ten vlog w tym tygodniu strasznie mi nie idzie. To nagrywanie jest takie właśnie, jak sami widzicie jakie. No ale sytuacja jest jaka jest i ja też za bardzo nie wiem, co mam wam pokazywać, bo po pierwsze przez to wszystko jest, działam w bardzo dużym chaosie i nawet nie wiadomo, kiedy mi dzień mija i mam tyle rzeczy do zrobienia i ciągle mam wrażenie, że nie zrobiłam niczego. Tu pranie, tu gotowanie, tu y, przewijanie, tu zaprowadź do przedszkola, odprowadź do przedszkola. To jest normalne życie, tak? Natomiast po prostu jakoś tym razem mija mi to wszystko bardzo, bardzo szybko y, i nie wiem, z czego to wynika, ten mój chaos i takie poczucie niezorganizowania, bo Błażej mi mówi, że y, ja jestem bardzo zorganizowaną osobą. Nie wiem, czemu mam teraz takie poczucie, że jest wręcz przeciwnie. Ro- zrobię sobie, zrobię sobie tą rozkładówkę, córka śpi, najpierw zjadłyśmy y, śniadanie, chwilę pogadałam z moją mamą przy jedzeniu śniadania, z, y, z nią też, obie pogadałyśmy w sumie. Y, I mówię, położyłam ją i przyszłam sobie tutaj do biura się właśnie troszeczkę odmurzyć, no bo no tak, tak nie może być. Podejmiemy, nie, nie będę teraz, muszę się trochę odciąć od tego wszystkiego i podejmiemy decyzję, podejrzewam, albo w piątek wieczorem, albo w sobotę rano, na podstawie tego, jak będzie wyglądała sytuacja, czy lecimy, czy nie lecimy. No i tyle. Ale też podejrzewam, że tak jak mama mi mówiła, że jeżeli coś będzie nie tak, to po prostu ten samolot i tak nie wyleci, tak? W sumie może i trochę racji ma. Wracam do swojego odmurzania się. Mam nadzieję, że wy jesteście bezpieczni, że z wami jest wszystko w porządku, bo to, co się dzieje, to jest po prostu naprawdę straszna tragedia, której mój mózg nie ogarnia.
Właśnie wracam do domu po całym dniu i chciałem się z wami podzielić czymś. O, strasznie słabo mnie widać, świeci słońce i jest to o tyle dziwne, że w Polsce w tym momencie w niektórych miejscach jeszcze bardzo mocno leje, są podtopienia, a my wyjątkowo w tym roku mamy bardzo ładną pogodę. Mieliśmy bardzo słabe lato i bardzo było mokro, a teraz nam się zamieniło. Także życie widać jest pełne ironii na różnych poziomach. Ale co wam chciałem powiedzieć, że y, nagraliśmy z Olą podcast, który był już dostępny teraz w niedzielę, na temat tego, czego my nie, nie wyobrażaliśmy sobie pięć lat temu.
I jedną z tych rzeczy, które śmiałem się potem, że w sumie mogłem powiedzieć, a tego nie zrobiłem, także podzielę się teraz, było to, że nie wyobrażałem sobie zawartości moich szuflad w domu. Do czego zmierzam? Że będzie jedna szuflada, mamy taką małą, ona jest mała co prawda, ale to jest jednak szuflada, która jest cała zapełniona różnego rodzaju suplementami. To już ten wiek. Nie tyle nawet lekami, co po prostu suplementami, a to jakiś magnez, multiwitamina czy, czy coś takiego. A druga szuflada, która jest w moim biurku, to jest szuflada z bateriami. <laughs> I to jest przedziwne, bo przez to, że dzieci po prostu mają bardzo dużą ilość jakichś zabawek, które tych baterii wymagają, na, mamy zestaw baterii do ładowania, bo głównie na takich y, się opieramy i w związku z tym ja zawsze staram się, żeby te baterie były i były naładowane. Jeżeli jakaś znacząca zabawka w ich życiu akurat padnie i będzie potrzeba, żeby wznowić jej żywotność, no to że wtedy te baterie są. I na jakimś etapie to był mały kartonik, potem ten kartonik roz-, rozrósł się do większego kartonika w tej szufladzie, a na jakimś etapie doszedłem do wniosku, że no w sumie po co mam się oszukiwać, tam po prostu są baterie, <laughs> jeszcze są jakieś żarówki. No to takie śmieszne, ale no nie spodziewałem się, że takie coś akurat wyląduje w moim biurku. A to tak bardzo organicznie z czasem się pojawiło. W związku z tym to taka śmieszna sytuacja. Nie żebym musiał marzyć o tym, że będę, co, co ja tam będę miał za pięć lat w szufladach. Natomiast jakbym się miał nad tym zastanowić, to akurat baterie byłyby chyba jedną z naprawdę, na pewno byłyby nisko na mojej liście priorytetów, jeżeli chodzi o, o to, że mają się w tym biurku znaleźć. Przepraszam, tutaj rozkojarzyłem się, ponieważ ludzie wyjeżdżali w taki dość dziwny sposób, że moja uwaga była bardziej skupiona na tym. Jeszcze chciałem się podzielić jednym spostrzeżeniem, przez to, że teraz w tym tygodniu jest tak zwany Freshers Fest na kampusie i to jest drugi tydzień semestru, tak, już trwa semestr, bo zaczął się dziewiątego września. Natomiast tydzień później przez y, różne tam kwestie związane z odpowiednikiem matur, studenci pierwszego roku zaczy-, zaczynają tydzień później. W związku z tym mają o ten tydzień krótszy ten semestr. Natomiast w tym właśnie tygodniu są wszystkie eventy skierowane i nakierowane na studentów pierwszego roku. Między innymi był też event całodniowy, czy tam pół dnia w zasadzie, Jeżeli chodzi o wszystkie societies, czyli wszystkie koła, które są, które działają na uniwersytecie i one się reklamowały, żeby można było przyjść, zobaczyć, jaka jest oferta, co robią, porozmawiać z nimi i się zastanowić, czy nie zapisać się. To są bardzo fajne organizacje w, w ramach uniwersytetu, działają, organizują albo sami, albo wspólnie z innymi, innymi grupami tego rodzaju, jakieś tam tak zwane kolaby, że organizują, nie wiem, czy noce filmowe, czy jakieś coś, coś z grami, czy coś związanego z kulturą. Jest dużo różnych eventów, które oni organizują. To jest bardzo fajne, ponieważ semestr, w trakcie semestru jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo i zawsze można coś dla siebie wybrać. Teoretycznie nie tylko studenci mogą się zapisać, bo pracownicy również. I teraz co było ciekawe, że poszedłem dzisiaj odwiedzić, ponieważ widziałem na ich Instagramie, że są. I to było U C C Slavic Society, czyli słowiańskie stowarzyszenie na U C C. I dlaczego to było dla mnie ważne? Ponieważ pomysł, żeby to stowarzyszenie powstało, wyszedł ode mnie. Moja też była duża część organizacji, ja napisałem ich tak zwaną pierwszą konstytucję, czyli wszystkie dokumenty przedłożyłem, zebrałem wszystkie informacje, skrzyknąłem parę innych osób, zebraliśmy dwieście podpisów, bo taki był wymóg ze strony studentów, żeby pokazać, że studenci są zainteresowani tego rodzaju, nie wiem, tam tematyką ogólnie. Musiałem tam uzasadnić, dlaczego nie ma, nie ma czegoś takiego już w ramach innych tych societies i tak dalej, także troszkę pracy na to poszło i to było jeszcze w dwa tysiące siedemnastym roku i bardzo mnie cieszy fakt, że w momencie jak oddałem to innym osobom stery, żeby one się tym zajęły, to po pierwsze, czekajcie, muszę tutaj zareagować, że jak oddałem stery innym osobom, to to nie umarło, a wręcz rozkwitło i z tego co widzę, to ma się bardzo, bardzo dobrze. Także to było fajne, ponieważ y, rozmawiałem w sumie z Czechem, Bułgarką i chyba ta dziewczyna była z Węgier. I teraz ja wiem, słowiański, <laughs> Węgry nie są, nie należą do grupy słowiańskich narodów, ale na tamtym etapie y, uznaliśmy, że Węgry przez po prostu miejsce, w którym są w Europie, mimo że chyba agro, agro, Boże, już nie pamiętam, jaki to, jaka to grupa języków, oni przez to, że nie mają do kogo się przyłączyć, że nie będziemy ich wyłączać z tego wszystkiego, w związku z tym też Węgrzy się w tej układance całej pojawiają i jest to bardzo fajne, bo y, promują kulturę tej części Europy i jest tak, że y, do nich przychodzą nie tylko osoby z tej części Europy, ale też przychodzą Irlandczycy, okazało się, bo tak właśnie mi mówili.
którzy uczą się któregoś z tych języków słowiańskich lub węgierskiego i przychodzą też po to, żeby po prostu mieć możliwość konwersacji z osobami, które tym językiem się posługują. I to jest bardzo fajne, bo no wiadomo, inna kultura, wymiana kulturowa, inne spostrzeżenia na świat, na, na życie i to bardzo otwiera umysł i w ogóle spojrzenie na świat. Także jest to bardzo fajne, więc cieszy mnie to, jestem po prostu bardzo dumny teraz. Chwalę się tak, się chwalę, bo jestem dumny z tego, że udało mi się coś takiego zapoczątkować, ten efekt kuli śnieżnej, gdzie to w tym momencie działa i dzięki tym wszystkim osobom, które w tym czasie od, w zasadzie od osiemnastego roku, kiedy ja już przekazałem dalej zarządzanie tym całym society, że każda następna grupa osób, która przychodziła, wkładała w to coś swojego, to nabierało jakiegoś innego charakteru i że to funkcjonuje i ma się dobrze i oni są zadowoleni z tego, jak to wygląda i bardzo fajnie się czują w tym wszystkim. I to też było śmieszne, że oni nie wiedzieli, że ja miałem jakikolwiek wkład w to, no bo skąd mieli wiedzieć, to są studenci, którzy przychodzą na trzy cztery lata i są zaangażowani w tym czasie, potem przychodzi następna grupa i wiadomo, że jest zmiana warty. W związku z tym na tyle czasu już upłynęło, że oni nie mieli takiej możliwości, żeby nawet wiedzieć. A też nie o to chodziło, że ja tam miałem się pójść i po prostu chciałem się pójść, pójść przedstawić. Nie po to, żeby im cokolwiek narzucać, tylko po prostu powiedzieć, że jest fajnie, że cieszę się, że to dalej funkcjonuje i że oni tak robią taką fajną robotę, bo to w sumie o to chodziło i, i z tego właśnie jestem bardzo zadowolony.